W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w Nocna Zmiana w Chuck E. Cheese dwa. Ponieważ od jakiegoś czasu bardzo prosicie mnie, abym w końcu nagrał coś na temat Chuck E. Cheese. Jako stróż rozpoczynamy nocną zmianę w Chuck E. Cheese i naszym zadaniem jest dopilnować, aby nic złego nie wydarzyło się w tym miejscu. Na pewno coś złego się wydarzy. Ale zanim zaczniemy, obowiązkowo zostawcie pod tym odcinkiem aż dziesięć tysięcy łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag Chucky, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się takie odcinki, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj. Uuu, od razu się zaczyna, czyli to jesteśmy my, jesteśmy stróżem nocnym i nasze zadanie to... Ej, to jest dziwne i najlepsze jest to, widzowie, że to jest, nie uwierzycie mi, tak jest, to jest na Robloxie, to jest na Robloxie, to jest gra na Robloxie i nie mogę w to uwierzyć, że ktoś zrobił coś takiego dziwnego, że naprawdę zaczynamy... Wow, dobra, jesteśmy w środku. Mamy oczywiście kontrolki, jak się tutaj e, przemieszczać. Czyli tak, pod kontrolem możemy kucać, możemy... A, button B, dobra, czyli pod C kucamy. Dziwne, że jest button B, nie mam pod... A, klawiatura, dobra, crouch pod C. E, latarkę pod Q możemy włączyć, także możemy sprintować. Tak więc co, idziemy do Chuck E. Cheese. E, i też bardzo prosiliście mnie, abym w końcu coś nagrał z Chuck E. Cheese. No i macie, proszę bardzo. Oto jest restauracja Chuck E. Cheese, która naprawdę istniała i w której chyba do tej pory istnieje, ale pewności nie mam, bo nie jestem jakoś super e, zaznajomiony z tym tematem, ale jedno wiem na pewno. Ktoś w tej restauracji zginął, dokładnie tak. I to chyba nawet cztery czy sześć osób zginęło? Jakoś tak, to było naprawdę na faktach autentycznych, ale na razie z tego co widzę mamy tu jakieś wenty, którymi mogę się przemieścić i chyba tu na pewno coś będzie nas goniło trochę. E, hello? Cześć, to jest prawdopodobnie Chucky. Chucky, chyba tak się nazywa ta główna postać, ta myszka. To jest na pewno Chucky. Napiszcie mi też w komentarzu nazwy wszystkich postaci, bo w sumie jestem ciekaw, jak one się nazywają, bo też jakby wszystkich y, nie kojarzę. Bo bardziej jestem w temacie F NAFa, a nie tutaj w temacie... Ktoś zjadł całą pizzę. Miałem tą pizzę przygotowaną na dzisiejszą zmianę. Backstage! Gdzie ja to podniosłem? Gdzie ja podniosłem backstage key? Nie mam pojęcia, on musiał gdzieś na podłodze leżeć. Dobra, nieistotne, dostałem się do kuchni, więc mogę teraz pójść na backstage. Yy, I tak, ogólnie jest scena, zapomniałem o scenie. Dobra, to jest na pewno cza... A! What? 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 Nie mam pojęcia, co się wydarzyło, ale prawdopodobnie coś zlazło ze sceny i mnie po prostu dorwało. Jestem po raz drugi w tej wentylacji. Z tego co pamiętam, tu gdzieś podniosłem... W ogóle mam cały czas backstage key. E, I swoją drogą, co ciekawe, na samej górze miałem inform... <gasps> Czyli ja zginąłem, ale progres się nie wycofał. Dobra, czyli on cały czas gdzieś tutaj może być w pobli...
Oh my god, nie mam pojęcia, jak się nazywasz, ale ewidentnie, ewidentnie uwziął się na mnie. Dobra, do wentylacji, do wentylacji, szybko, do wentylacji. Czemu on mnie teraz goni? Oh my god, dobra, dobra. Uspok- uspokoił się, uspokoił się. Ja tylko chciałem podejść do sceny i powiedzieć wam, że... No, to jest chyba żart, na moich oczach ona wyszła. Ona wyszła na moich oczach. Dobra, wentylacja, wentylacja, wentylacja. Okej, okej, spokojnie. No kucaj, czemu, czemu nagle moja postać odechciało jej się kucać? Nie rozumiem. Hello? E, możesz tu... Możesz sobie iść, dziękuję. Okej. O, wow. O, wow. E, mogę jej zamknąć drzwi przed nosem. Chciałem po prostu w skrócie powiedzieć, abyście widzowie napisali mi e, w komentarzu nazwy tych wszystkich postaci z Chuck E. Cheese, bo ja tylko Chuckiego kojarzę, czyli tą główną postać, bo może będziemy być może ogrywać dość interesującą grę właśnie związaną z Chuck E. Cheese. A tymczasem miałem informację, żeby znaleźć moje biuro. Znajdź swoje biuro. Była taka, takowa informacja. Czy ja mogę otwierać toalety? Chyba nie. Dobra, a jeżeli otworzę to... Dobra, czy ty masz zamiar iść w moim... Dobra, spróbujmy. Backstage key. To jest... Co to są za drzwi? To ewidentnie to są drzwi z jakieś skód- skódeczką. Dobra. E, toaleta, idziemy dalej. Musimy posprawdzać wszystko, bo tu mogą leżeć jakieś klucze, jakieś notatki. My to wszystko musimy znaleźć, żeby sprogresować grę. I to jest mój najważniejszy cel. A, czyli możemy tutaj przyjść, a nie możemy dalej. Dobra, mam backstage key, więc może zamiast swojego biura po prostu pójdę na backstage. O ile nie zginę. Dobra, to jest scena. Oni będą schodzić losowo ze sceny. Nie mam pojęcia, jak się nazywają, ale to chyba nie jest y, aż tak bardzo... To musi być backstage. Come on, kucnę. O! Zadziałało! Dobra, dobra, jesteśmy na backstage'u. Zdobyłem odznakę. Tu jest jakiś kabel. Coś tu leży, młotek. Czy ja te rzeczy... Wydaje mi się, że ja wystarczy, że przejdę po czymś i ja to podnoszę. Tu mamy coś takiego. Stara jakaś tutaj klimatyzacja. To jest backstage, tylko w jakim celu my tutaj przyszliśmy? Zebrać młotek? Nie. Raczej nie. Tu jest wentylacja. To mi kompletnie... To miejsce kompletnie mi nic nie mówi. Coś ewidentnie muszę tutaj odkryć, tylko... No właśnie, pytanie jest następujące. Co powinienem odkryć? I co przegapiłem? Jakiś kapelusz, jakieś tutaj pudło. Nie wydaje mi się, żeby to było to. Też w ogóle mam informację, w sensie miałem informację na początku, znajdź swoje biuro. Ale ta informacja mi zniknęła, odkąd znalazłem backstage key. Ale nie wydaje mi się, żeby to właśnie tak działało. Rozejrzyjmy się tutaj trochę. Tu mamy na pewno drzwi z kodem jakimś. Spróbujmy siedem siedem siedem. Nie, kod zły, czyli musimy znaleźć kod. Tu mamy wyjście. O, i tu jest moje biuro.
Czemu? Come on. Dobra, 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 dobra. Czy jestem bezpieczny tutaj? Tak, jestem bezpieczny. Dobra, telefon w ogóle dzwoni. W moim biurze. Dobra, zamknijmy drzwi. Mam nadzieję, że to mi nie zużywa energii. <laughs> Mam nadzieję, że to mi nie zużywa. Dobra, odbierzmy telefon.
Hello. Sorry I had to call you in tonight.
Okej.
You see, I fired John. He's no more.
John zwolniony.
Only problem is that at the time I'm recording this, he's still here. He's hiding keys from me and just uh, messing around.
On wciąż tu jest.
Look around for some keys.
Aha.
Try to put them back. And uh, he shouldn't still be here by the time you start. Hopefully he ends his little protest after I leave.
Dobra.
Also the animatronics. You know how they are.
Animatroniki, oczywiście.
That was the work of John as well. Good thing he's done here. Anyways, uh, yeah, just uh, look around for the keys.
Czyli on tu dalej jest.
Clean up, put them back. And see you Monday. All right, good night.
Do zobaczenia w poniedziałek. Okej, czyli według tego zrozumiałem mniej więcej to tak, że ja muszę znaleźć Johna i on jest odpowiedzialny za te wszystkie rzeczy, które się tu wydarzyły. I muszę znaleźć... Notatka. I told you to throw this, but John... Ale John wie lepiej. Powiedziałem ci, abyś to wyrzucił, ale John wie lepiej. Dobra, musimy chodzić i po prostu szukać kluczy. To jest jakby jedyne sensowne rozwiązanie. Oh my god, dobra, ich tu teraz będzie... Będą się kręcić teraz w nieskończoność tutaj. Dobra, sprawdźmy wenty. Dokąd prowadzi ta wenta? Chociaż w sumie... Może gdzieś tu jakiś klucz leży? Ne, chyba tutaj w tym pomieszczeniu raczej nie. Raczej nie, dobra, mogę ewidentnie kucnąć. I to jest wszystko na Robloxie, więc jestem naprawdę pod wrażeniem, że taki dobry tryb tutaj powstał. Więc oczywiście linka standardowo zostawiam wam w opisie, abyście mogli sobie też yy, pobrać i przetestować. A tymczasem jestem... Aha, jestem po prostu poza biurem. Fire exit. A, alarm will sound. Nie otworzymy tego, nie ma szans. Potrzebujemy... Potrzebujemy czegoś więcej. Tu potrzebujemy się dostać. Co to jest za miejsce? Czy to jest biuro od tej strony? Tak, to jest biuro od drugiej strony. Dobra, dobra. Musimy wszystkie pomieszczenia posprawdzać. Czerwona kłódeczka, czyli tu nie wejdę. Tutaj też nie wejdę, czyli muszę znaleźć klucze, które gdzieś są tutaj rozrzucone. Tu jest exit, czyli mam iść po prostu w tym kierunku. Prawdopodobnie tak. Otworzyłem ten backstage, ale najgorsze jest to, że nie znalazłem tutaj ani notatki, ani żadnego klucza. Może tak dla bezpieczeństwa zamknę te drzwi? Aha, nie znalazłem klucza, tak? Nie znalazłem klucza, dobra, mamy tu. Closet key. To jest klucz do e, jakiegoś takiego closet, czyli do takiej, z, takiego kantorek. Kantorek to się nazywa chyba. Po prostu. Czyli jednak coś tutaj było. Dobra, biegnę. Kantorek. Dobra, czy one idą? Nie, chyba mnie zostawiły, więc chyba to będzie tu. Okej. Nic nie widzę. Nope. A jak kucnę? Też nic. Dobra, to może być to. Okej. Sprawdzam. Closet key. Nope, to nie jest to. Czy tam, czy to gdzieś indziej musi być? O, o! Ym, no, no, Chucky! No!
Oh my god, oh my god, dorwał mnie. No niestety, będziemy musieli spróbować jeszcze raz i chyba z tego co widzę nie straciłem mojego klucza. Zastanawiam się, gdzie może być kantorek, ale wychodzi na to, że tej strefy nie przeszukałem. O jest dobra, to są creepy. Chuck E. Cheese. Oh my god, dobra. Musimy chyba więcej pograć w horrorów Chuck E. Cheese, bo powoli zaczynam się wkręcać w ten klimat. Prawdopodobnie gdzieś tutaj może też leżeć jakiś klucz, który będzie ukryty. Będzie sobie leżał na jakiejś półeczce albo na podłodze, ale już wiem, że na pewno, że wystarczy przejść po danym przedmiocie i bardzo łatwo dzięki temu można... Find your office. Dobra, ale ja znalazłem swoje biuro. Aha, czyli więcej się ich aktywowało. Dobra. Okej. Czy to jest... Nie, to jest kuchnia. Tu znalazłem jeden klucz, to raczej nie jest to ten kantorek, którego szukam, czyli closet. Closet, to może być jakaś szafa. Ciężko powiedzieć, co to może być, ale... Dobra, jeżeli pójdę w tę stronę, co tu będzie? To jest coś... A to jesteś ty po prostu, dobra. Czemu oni się chowają w wentach? Nie rozumiem. Nie rozumiem totalnie, dobra. Idziemy tędy, więc yy, nasze zadanie jest proste. Musimy się stąd wydostać, po prostu. Po prostu się stąd wydostać i chyba tego Johna uratować, który dalej tutaj jest. Tak to jakoś yy, dziwnie zrozumiałem. Dobra, pytanie, czy ja mogę... Nie mogę otwierać tych kibelków. Dobra, ale przynajmniej wiemy, że tu raczej nic nie będzie. W zlewie może być jakiś klucz. O, wow. Dobra, on tam przeszedł, dobra. Papa, kolego, do widzenia. Ja może to zamknę, abyś sobie poszedł. To musi być to. Tak, to jest to, to jest to, to jest to. Siup. Okej, jeden dziewięć siedem siedem. To już jestem prawie pewien, że to jest kodzik do sejfu. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Ej, jak, jakby mam wrażenie, że ten rok to jest jakiś rok założenia tej restauracji. Bo mi się kojarzy, że to jest chyba te lata. To musi być to. Napiszcie mi też w komentarzu, czy, bo wy pewnie wiecie doskonale. Czy to jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy, to jest data założenia Chuck E. Cheese? Czy też nie? Dobra. Tędy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Cała armia tutaj widzę. I ta maszyna była z kodzikiem gdzieś tu. Jest, dobra, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Progresujemy, jest git, jest git. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Boink. Jest, zadziałało, otwieramy to. Co znajdziemy tutaj? O, wow, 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 cześć panie misiu, witam. Klucz. Do czego tym razem? Parts and Service! Uuu. O tak. Pizza Town.
Putting pizzas! Pizzas in the pizza. Hello? Okej, jesteś przyjazny, na to wychodzi, tak? Chyba że on się ruszy, no to... Może to... Może się okazać, że nie jest wcale taki przy... O tym właśnie mówię. Zobaczcie na to. Chuck E. Cheese jest creepy. Jest dziwne. Jest przerażające. Te maskotki i chyba gdzieś czytałem, że Scott się wzorował na Chuck E. Cheese. Mogę gadać głupoty, ale gdzieś wyczytałem coś takiego. Więc może to być prawda, a może być to też kłamstwo. Ciężko stwierdzić. Niemniej jednak, no ewidentnie Chuck E. Cheese było pierwsze, więc jakby... Czy mogę to otworzyć? O, otworzyłem, czyli... Parts and Service. Oh my god. Dobra, w ogóle dostałem achievement kolejny. Parts and Service, kolejny klucz. Nice. Manager Office. Uuu, endoszkielet, ale jakiś taki dziwny. No ale dobra, oczywiście nie może być wszystko takie... Czemu on hejluje? What the hell? O nie, naprawdę. Kto to wymyślił? Kto to wymyślił? O, to jest trochę Chica taka. Ten pies nie wiem, jak się nazywa. To musi być Chucky, a to... Co? Co to za dźwięki? To jest dziwne. Ewidentnie to jest dziwne. I czemu to na mnie tak patrzy? Ehm, dobra, wychodzę stąd. Nie, ja tu nie chcę przybyć. Dobra, do widzenia. Do widzenia. Okej, biuro menadżera. Prawdopodobnie to jest to pomieszczenie. Dokładnie tak. Jest! <laughs> Ha, Garry's Mod?
Key to the emergency exit in there.
Okej.
Get to it and get out of here! Leave me!
<laughs> Okay. Zostaw mnie. Run for your life! Dobra, czyli mam cię zostawić, rozumiem, tak? I mam uciekać. E, no dobra. What? Co jest? No! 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 Czy mam coś tutaj... Okej. Jakimś... Ja, ja nie wiem... Ja, ja nie wiem, jak się z nim minąłem. Nie mam <laughs> pojęcia, jak się z nim minąłem, ale ja chyba miałem uciekać i gonić się z nim, a ja po prostu wlazłem tutaj. Hello? Cześć, panie Hippo. Mister Hippo! Chyba. Możesz sobie iść stąd? Jesteś dziwny. Gli- glitchujesz się trochę. Czy mogę cię uratować? Nie mogę go uratować. No! Czy on lata przez ściany? What? O, o. Czy jestem tu uwięziony? Naprawdę? Dobra, bo ja, ja nie mogę nic zrobić. Ja nie mogę wyjść tędy.
Ach! Dobra, ja, ja po prostu nie mogłem tam wyjść, no nie dało się, zostałem zablokowany. Ale mam Fire Exit Key, więc mogę tam wrócić. Bez większych problemów. Mamy przy sobie Fire Exit Key, co oznacza tylko jedno, że mogę bez większych problemów go użyć i się wydostać. Tylko Fire Exit był bodajże za sceną? Tak, za sceną był. I ciągle mam napis Find Your Office, więc to jest chyba coś zepsute. Czy one... No! Chciałem powiedzieć, czy one patrzą na mnie, ale jak widać nie. Jestem aktualnie za sceną i Fire Exit był bodajże tu. Albo... No tak, tu, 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 tu. Fire Exit. Ajajaj, byłem już przy samych drzwiach. Błagam, obym nie spotkał Chuckiego po raz... Nie, dwa się aktywowały. <laughs> Obym go nie spotkał po raz kolejny, ponieważ ja chcę się stąd tylko i wyłącznie... Czy on tutaj... Czy... Czy on tam czekał? Naprawdę? Czy ja zepsułem grę? Biegnę sobie jak gdyby nigdy nic, jak gdyby nigdy nic. Uciekam tutaj, pani misio, ochroń mnie. Proszę, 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 dziękuję, dziękuję. A ty będziesz mi blokował teraz wyjście. Come on. No to jest żart chyba, to jest chyba żart. Czy ja serio teraz będę musiał się z nimi ganiać między stołami? Nie chcę, ja chcę tylko do Fire Exitu. Come on, come on. Wypuśćcie mnie stąd. Wypu- do, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, wystarczyło kliknąć. Uciekam. Mamy nawet nagranie V H S, patrzcie, dwa tysiące szósty rok. Uciekamy do auta. Chuck E. Cheese płonie. Chuck E. Cheese, Chuck E. Cheese płonie. Jezu. To było, to było dziwne, to było dziwne, ale powoli wkręcam się w te... w te Chuck E. Cheese. I dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć jakąś inną grę właśnie na temat Chuck E. Cheese. Bo... The end. Bo pisaliście mi, żebym zagrał, a to jest taka wersja Robloxowa, która nie jest jakoś specjalnie dobrze zrobiona, ale uwierzcie mi, są lepsze wersje Chuck E. Cheese, które może jak będziecie chcieli, to oczywiście ogram.